Czy kiedykolwiek mieliście to dziwne uczucie, że coś się nie zgadzało, kiedy weszliście do czyjegoś domu? Ten chłód w brzuchu, ten niewytłumaczalny dyskomfort, który sprawił, że chcieliście uciekać? A jeśli powiem wam, że to uczucie to nie była wasza paranoja, to była wasza podświadomość wykrywająca sygnały niebezpieczeństwa, których wasz świadomy umysł jeszcze nie mógł przetworzyć? Dzisiaj odkryjecie siedem najzłowieszczych przedmiotów, które narcyzi ukrywają w swoich własnych domach. Przedmioty, które ujawniają przerażającą prawdę o tym, kim naprawdę są za tą maską uroku i perfekcji. Sigmund Freud, jeden z największych specjalistów od osobowości narcystycznych na świecie, odkrył, że dom narcyza jest jak muzeum psychologicznego horroru. Każdy kąt ukrywa sekrety, które sprawiłyby, że każda normalna osoba poczułaby mdłości. Ale uwaga, gdy już nauczycie się rozpoznawać te przedmioty, nigdy więcej nie będziecie mogli zignorować sygnałów. Będziecie widzieć przez ich fasadę, jak rentgen widzi przez skórę. A to może uratować wasze życie emocjonalne, a nawet wasze fizyczne życie, bo to, co ukrywają, to nie tylko niepokojące, to niebezpieczne. Przygotujcie się, bo w ciągu najbliższych minut wejdziemy w najciemniejszy umysł, jaki istnieje. Odkryjemy, co naprawdę kryje się za tymi zawsze zamkniętymi drzwiami, tym zakazanym pokojem, tą szafą, która nigdy się nie otwiera, gdy jesteście w pobliżu. Pierwszy przedmiot, którego powinniście szukać i który sprawi, że wasza krew zamarznie, to coś, co nazywam kolekcją ludzkich trofeów. Nie, nie mówimy o odciętych głowach, ale o czymś równie niepokojącym. Obsesyjnej kolekcji przedmiotów, które należą lub należały do ich ofiar. Może to być szuflada pełna biżuterii byłych dziewczyn, perfumy, które dostali w prezencie, ale które w rzeczywistości zostały skonfiskowane, klucze do domów ludzi, którymi manipulowali, intymne zdjęcia przechowywane jako moneta do szantażu, a nawet kosmyki włosów. Tak dobrze przeczytaliście, kosmyki włosów. Freud odkrył w swoich badaniach, że złośliwi narcyzi rozwijają to, co nazywa fetyszyzmem podboju. Każdy skradziony lub pożyczony przedmiot reprezentuje zwycięstwo nad inną osobą. To jakby każdy kawałek był medalem psychologicznej wojny. Jedna z moich pacjentek odkryła, że jej były mąż miał całe pudełko z osobistymi przedmiotami wszystkich kobiet, którymi manipulował przez dwadzieścia lat. Pluszowe lalki, listy miłosne, nawet bielizna. Kiedy go skonfrontowała, odpowiedź była przerażająca. Każda z nich dała mi to z własnej woli i spontanicznie.
Ta kolekcja działa jak paliwo dla narcystycznego ego. W momentach kryzysu, gdy maska zaczyna spadać, uciekają się do tych przedmiotów, aby przypomnieć sobie o władzy, jaką już mieli nad innymi ludźmi. To uzależniający narkotyk psychologiczny. I zanim zapomnę, napiszcie mi w komentarzach, z jakiego miasta oglądacie. Chcę zobaczyć, czy nasza społeczność rozprzestrzenia się po całej Polsce. Jeśli znajdziecie coś takiego, nie konfrontujcie bezpośrednio. Tylko udokumentujcie i przygotujcie strategiczne wyjście, ponieważ drugi złowieszczy przedmiot jest jeszcze bardziej szokujący. Pamiętnik lub szczegółowy rejestr wszystkich manipulacji, które wykonali. Brzmi jak science fiction, ale narcyzi z sadystycznymi skłonnościami często dokumentują swoje psychologiczne podboje. Może być zamaskowany jako zwykły pamiętnik, pozornie niewinny notatnik, a nawet zaszyfrowane pliki w komputerze. Ale zawartość jest przerażająca. Szczegółowe strategie tego, jak złamać samoocenę konkretnych osób, harmonogramy emocjonalnych manipulacji, a nawet punktację tego, jak udane były ich taktyki. Doktor Freud udokumentował przypadki, gdzie narcyzi pisali rzeczy takie jak: dzisiaj udało mi się sprawić, że Maria płakała trzy razy, nowa technika milczenia działała perfekcyjnie, lub Jan jest prawie gotowy, żeby mi pożyczyć pieniądze. Dwa tygodnie love bombingu dały rezultat. Najbardziej niepokojące jest to, że traktują ludzkie związki jak eksperymenty naukowe. Każda łza, którą wywołali, każdy moment niepewności, który stworzyli, każdy raz, gdy udało im się sprawić, że ktoś zwątpił we własne zdrowie psychiczne, wszystko staje się statystyką w ich mrocznym pamiętniku. Jedna ofiara opowiedziała mi, że znalazła arkusz Excela w komputerze byłego partnera z nazwą Projekt M, pierwsza litera jej imienia. Arkusz zawierał czterdzieści siedem linijek, szczegółowo opisujących, jak planował odizolować ją od przyjaciół, podkopać jej zawodową pewność siebie i uczynić ją finansowo od niego zależną. Każdy etap miał przewidywaną datę i status ukończenia. Gdy konfrontowani z tymi zapisami, typowa odpowiedź to tylko organizowałem swoje myśli lub to fikcja, projekt książki. Ale precyzja szczegółów i kliniczna oziębłość notatek ujawniają prawdę. Macie do czynienia z wyrachowanym emocjonalnym drapieżnikiem.
Te pamiętniki służą zarówno do udoskonalania przyszłych technik, jak i do ponownego przeżywania momentów absolutnej władzy nad ich ofiarami. To jak pornografia psychologiczna dla nich. I to prowadzi nas do trzeciego przedmiotu, który jest może najniebezpieczniejszy ze wszystkich. Trzeci przedmiot, który powinien sprawić, że pobiegniecie w przeciwnym kierunku, to ukryta kolekcja leków, substancji lub narkotyków, których używają do kontrolowania i manipulowania innymi ludźmi. I nie mówię tylko o nielegalnych narkotykach. Mówię o chemicznym arsenale obliczonym na podporządkowanie ofiar. Może obejmować benzodiazepiny przepisane na niepokój, ale używane do uspokajania partnerów podczas ważnych dyskusji, rohypnol lub podobne substancje ukryte w fałszywych dnach szuflad, leki zwiększające lub zmniejszające libido zgodnie z ich wygodą, a nawet substancje powodujące dezorientację i zamęt umysłowy. Freud zidentyfikował, że złośliwi narcyzi często stają się ekspertami od amatorskiej farmakologii. Obsesyjnie studiują wpływ różnych substancji na ludzkie zachowanie, zawsze szukając tej chemicznej przewagi, która czyni ich ofiary bardziej podatnymi i kontrolowalnymi. Przypadek, który głęboko mnie utkwił, dotyczył kobiety, która zaczęła mieć niewytłumaczalne ataki lękowe za każdym razem, gdy kwestionowała pewne zachowania męża. Dopiero po latach odkryła, że mieszał jej anksjolityki w jedzeniu podczas tych rozmów, czyniąc ją niezdolną do jasnego myślenia. Mogą też przechowywać nieprzepisane antydepresanty, które hojnie oferują partnerom w momentach słabości, tworząc chemiczne i emocjonalne uzależnienie. Weź to, pomoże ci poczuć się lepiej, staje się formą kontroli przebraną za troskę. Najbardziej przerażające jest to, że wielu prowadzi drobiazgowe rejestry wpływu tych substancji na swoje ofiary. Jaka dawka powoduje senność? Jaka kombinacja generuje zamęt umysłowy? Jaka ilość wystarczy, aby unieszkodliwić bez wzbudzania podejrzeń? Znalezienie tej tajnej apteki to gigantyczna czerwona flaga, że macie do czynienia nie tylko z narcyzem, ale z niebezpiecznym drapieżnikiem gotowym naruszyć waszą fizyczną i psychiczną autonomię. Różnica między manipulacją psychologiczną a zatruciem to czasem tylko kwestia dawki. Jeśli podejrzewacie, że jesteście lekowani bez zgody, natychmiast zwróćcie się o pomoc medyczną i zróbcie badania toksykologiczne.
Wasze życie może od tego zależeć. Ale jeśli to już wprawiło was w stan alarmu, czekajcie, aż odkryjecie czwarty przedmiot. Czwarty złowieszczy przedmiot to systematyczny plik informacji kompromitujących o każdej osobie w ich kręgu społecznym. To, co nazywam archiwum emocjonalnego szantażu. To nie jest tylko przypadkowy rejestr, ale drobiazgowa baza danych, sekretów, słabości, lęków i wstydu praktycznie wszystkich, których znają. Może pojawić się jako foldery uporządkowane według imion w komputerze, notatniki z kodami i inicjałami, ukryte nagrania audio, a nawet strategicznie pozyskane kompromitujące zdjęcia. Każdy wpis to jak naładowana broń, gotowa do użycia w dokładnym momencie, gdy będą potrzebować kontroli lub zemsty. Freud udokumentował, że patologiczni narcyzi rozwijają nadprzyrodzoną umiejętność wyciągania wyznań i sekretów z ludzi. Tworzą momenty fałszywej intymności, w których ofiary czują się bezpiecznie, dzieląc się swoimi najgłębszymi słabościami. Ale te informacje nigdy nie są zapominane. Są archiwizowane, kategoryzowane i przekształcane w psychologiczną amunicję. Jedna ofiara opowiedziała mi, że znalazła w telefonie byłego męża folder o nazwie Ubezpieczenia z ponad dwieścioma nagraniami audio potajemnie nagranymi podczas intymnych rozmów z przyjaciółmi, rodziną i współpracownikami. Każde nagranie było oznaczone szczegółami o tym, co można użyć przeciwko każdej osobie. Maria, zdrada dwa tysiące dziewiętnaście, Jan, problemy finansowe, Karola, niepewność co do wyglądu. Najbardziej szokująca jest oziębłość, z jaką zbierają te informacje. Mogą was pocieszać podczas osobistego kryzysu, oferować ramię do płaczu, wykazywać głęboką empatię, wszystko jednocześnie mentalnie katalogując każde słowo, które mówicie, do przyszłego użytku. To jak posiadanie osobistego F B I dokumentującego wasze życie emocjonalne. To archiwum służy wielu celom. Izolować was od systemów wsparcia, używając sekretów do tworzenia konfliktów między przyjaciółmi, trzymać was jako emocjonalnych zakładników. Jeśli mnie zostawisz, wszyscy się dowiedzą o Batos i zapewniać, że zawsze mają atut w rękawie na każdą sytuację. Kiedy rozumiecie, że każda łza wylana na ich ramieniu może stać się bronią przeciwko wam w przyszłości, zaczynają rozumieć prawdziwy zasięg psychologicznej manipulacji, w którą jesteście zaangażowani. A jeśli to nie jest wystarczająco przerażające, następny przedmiot pokaże, jak przekształcają nawet technologię w narzędzie psychologicznego horroru.
Piąty złowieszczy przedmiot reprezentuje technologiczną ewolucję narcystycznej kontroli, złożoną sieć urządzeń inwigilacyjnych i cyfrowej szpiegowskiej, które przekształcają wasz własny dom w więzienie wysokiej technologii. Mówimy o ukrytych kamerach, oprogramowaniu monitorującym, aplikacjach szpiegowskich i urządzeniach śledzących, które sprawiłyby, że prywatny detektyw zarumieniłby się z zazdrości. Może obejmować kamery ukryte w przedmiotach codziennego użytku, takich jak zegary, ramki na zdjęcia, a nawet ładowarki do telefonów, keyloggery zainstalowane w komputerach współdzielonych w celu przechwycenia haseł i rozmów, aplikacje śledzące potajemnie zainstalowane w telefonach członków rodziny i urządzenia podsłuchowe ukryte w strategicznych miejscach domu. Freud zaobserwował, że narcyzi ery cyfrowej rozwinęli technologiczną paranoję, która prowadzi ich do obsesyjnego monitorowania każdego ruchu ludzi wokół nich. Muszą wiedzieć, gdzie jesteście, z kim rozmawiacie, co piszecie, a nawet co robicie, gdy myślicie, że jesteście sami. Jedną z najbardziej niepokojących rewelacji była klientka, która odkryła, że mąż zainstalował czternaście różnych kamer w domu, w tym w pokoju nastoletniej córki. Gdy został skonfrontowany, twierdził, że to tylko dla bezpieczeństwa. Ale nagrania pokazały, że studiował wzorce zachowań, aby zoptymalizować swoje strategie manipulacji. Najbardziej podstępne jest to, że często angażują swoje ofiary w instalację tych systemów, sprzedając je jako bezpieczeństwo rodzinne lub inteligentną technologię. Możecie nawet pomóc zainstalować urządzenia, które będą używane do waszego szpiegowania. Kochanie, zainstalujmy te kamery dla naszego bezpieczeństwa staje się sposobem na znormalizowanie stałej inwigilacji. Monitorują wzorce snu, żeby wiedzieć, kiedy jesteście najbardziej podatni. Nagrywają rozmowy telefoniczne, żeby zidentyfikować systemy wsparcia, które trzeba sabotować. Śledzą lokalizację, żeby kontrolować wasze ruchy, a nawet monitorują aktywność online, żeby przewidzieć próby szukania pomocy lub informacji o związkach nadużywających. Technologia, która powinna nas wyzwolić, staje się niewidzialnym łańcuchem w rękach narcyza. Każde inteligentne urządzenie w domu może służyć złowieszczej agendzie całkowitej kontroli nad waszą prywatnością i autonomią. Odkrycie tej sieci inwigilacji to jak obudzenie się w dystopijnym filmie science fiction, z tym wyjątkiem, że złoczyńca dzieli z wami łóżko każdej nocy. A teraz dochodzimy do szóstego przedmiotu, który ujawni, jak używają nawet waszych własnych przekonań przeciwko wam.
Szósty złowieszczy przedmiot to być może najbardziej bluźnierczy i manipulacyjny. Fałszywy ołtarz religijny lub duchowy, którego używają do legitymizacji swoich działań nadużywających i konwersji ofiar poprzez wiarę. Mówimy o profanowanej przestrzeni świętej, gdzie symbole religijne, książki duchowe i artefakty mistyczne są perwertowane, aby służyć diabolicznej agendzie narcystycznej. Może obejmować Biblię z oznaczonymi konkretnymi fragmentami, które usprawiedliwiają uległość i posłuszeństwo, książki samopomocowe duchowe z adnotacjami ze zniekształconymi interpretacjami, obrazy religijne strategicznie umieszczone, aby zastraszać podczas konfliktów i święte przedmioty, które twierdzą, że dają im boską władzę nad innymi. Freud zidentyfikował szczególnie niebezpieczny podtyp narcyza, narcyza mesjańskiego, który wierzy, że został wybrany przez wyższe siły. Przekształcają religię i duchowość w narzędzia kontroli, przekonując ofiary, że kwestionowanie ich działań to kwestionowanie samej boskości. Przypadek, który mnie prześladuje, dotyczy kobiety, której mąż stworzył sanktuarium w piwnicy, gdzie otrzymywał boskie objawienia. Używał tej przestrzeni do medytacji nad odpowiednimi karami dla członków rodziny, którzy go nieposłuszni. Objawienia zawsze wygodnie zbiegały się z jego pragnieniami kontroli i zemsty. Mogą przywłaszczać sobie każdą tradycję duchową, chrześcijaństwo, buddyzm, szamanizm, New Age, wykrzywiając święte nauki, aby usprawiedliwić nadużycia. Bóg mi powiedział, że musisz nauczyć się pokory, staje się kodem na będę cię upokarzać, aż złamię twojego ducha. Wszechświat testuje naszą jedność, oznacza nie możesz mnie zostawić, bo to byłoby przeciwko kosmicznej woli. Najbardziej przewrotne jest to, jak używają prawdziwej wiary ofiar przeciwko nim samym. Jeśli wierzycie w przebaczenie, będą popełniać nadużycia, wiedząc, że wasza duchowość powstrzyma was od odejścia. Jeśli cenicie współczucie, będą malować się jako zranione dusze, które potrzebują waszego uzdrawiającego światła. Jeśli szukacie duchowego wzrostu, powiedzą, że bycie z nimi to wasza podróż uczenia się. Ten ołtarz służy jako baza operacyjna dla duchowego gaslightingu. Mogą spędzać godziny na medytacji lub modlitwie, nie szukając boskiego połączenia, ale planując swoje następne manipulacje i przekonując siebie, że są usprawiedliwione przez jakąś wyższą władzę. Znalezienie tej profanowanej przestrzeni to odkrycie, że nawet wasza najświętsza wiara została uzbrojona przeciwko wam. Nie tylko kradną wasz spokój, waszą samoocenę i wasze związki, porywają waszą duszę. I to prowadzi nas do ostatniego i najbardziej przerażającego przedmiotu ze wszystkich. Siódmy i najbardziej złowieszczy przedmiot to coś, co najbardziej przypomina prawdziwe laboratorium eksperymentowania psychologicznego. Przestrzeń, w której sadystyczni narcyzi testują różne techniki emocjonalnej tortury i monitorują wyniki na swoich ofiarach. To jest święty graal narcystycznej psychopatii. Miejsce, gdzie perfekcjonują sztukę niszczenia ludzkich umysłów. Może wyglądać jak pozornie normalny domowy gabinet, ale z sprzętem nagrywającym, strategicznie umieszczonymi lustrami, niewygodnymi krzesłami do ważnych rozmów, a nawet urządzeniami mierzącymi stres i lęk. Freud udokumentował przypadki, w których złośliwi narcyzi tworzyli kontrolowane środowiska, aby zmaksymalizować psychologiczny wpływ swoich manipulacji. Jednym z najbardziej szokujących odkryć w mojej karierze było, gdy pacjentka pokazała mi zdjęcia gabinetu byłego męża. Wyglądał normalnie na pierwszy rzut oka, ale każdy szczegół był obliczony. Oświetlenie tworzące zastraszające cienie, temperatura lekko niekomfortowa, dźwięki podprogowe grające na częstotliwościach powodujących lęk, a nawet specyficzne aromaty powiązane z traumatycznymi momentami jej dzieciństwa. Studiują wasze reakcje, jak naukowcy badają szczury laboratoryjne. Które słowa sprawiają, że płaczecie szybciej? Jaka ekspresja twarzy generuje więcej strachu? Jaki ton głosu sprawia, że czujecie się mniejsi? Każda łza, każde drżenie, każdy moment paniki jest ostrożnie obserwowany, notowany i replikowany. Najbardziej niepokojące jest to, że często nagrywają te eksperymenty, nie tylko do szantażu, ale żeby studiować i doskonalić swoje techniki. Przeglądają nagrania, jak reżyser przegląda ujęcia filmu, analizując każdy niuans waszej emocjonalnej destrukcji, aby zapewnić, że następna sesja będzie jeszcze bardziej efektywna. Niektórzy prowadzą szczegółowe wykresy waszego stanu emocjonalnego w czasie, oznaczając szczyty lęku, depresji i desperacji jako kamienie milowe postępu w swoich badaniach. Mogą nawet testować różne kombinacje nadużyć psychologiczne w poniedziałek, karzące milczenie we wtorek, fałszywe pojednanie w środę, mierząc, która sekwencja produkuje największe psychologiczne załamanie.
Odkrycie tego laboratorium horroru to zrozumienie, że nie byliście w związku. Byliście używani jako króliki doświadczalne w eksperymentach psychologicznej tortury. Każda dyskusja, każde pojednanie, każdy moment nadziei, po którym następowało rozpacz, było ostrożnie zaaranżowane, aby studiować granice ludzkiej odporności. To jest najbardziej niebezpieczny przedmiot, bo ujawnia ostateczną prawdę. Nie macie do czynienia z kimś, kto kocha was w chorobliwy sposób. Macie do czynienia z drapieżnikiem, który postrzega wasz ból jako dane naukowe. Teraz, gdy ujawniliśmy siedem najbardziej złowieszczych przedmiotów, musicie zrozumieć przerażający wzór psychologiczny, który łączy je wszystkie. To nie są przypadki czy ekscentryczności, to są komponenty zintegrowanego systemu psychologicznej dominacji, który Freud zidentyfikował jako architektura narcystycznej destrukcji. Każdy przedmiot służy wielokrotnym funkcjom w tej diabolicznej architekturze. Kolekcja trofeów karmi chore ego, pamiętnik manipulacji dokumentuje sukcesy, tajna apteka zapewnia chemiczną kontrolę, archiwum szantażu gwarantuje uległość, cyfrowa inwigilacja eliminuje prywatność, fałszywy ołtarz perwertuje duchowość, a laboratorium doskonali techniki tortury. Razem te przedmioty tworzą to, co nazywam doskonałym kręgiem drapieżnictwa. Środowisko, w którym ucieczka staje się psychologicznie niemożliwa, ponieważ każdy aspekt rzeczywistości ofiary został skorrumpowany. Wasze myśli są monitorowane, wasze emocje są manipulowane, wasze ciało jest chemicznie kontrolowane, wasza wiara jest perwertowana, a wasz ból jest naukowo studiowany. Najbardziej straszne jest zrozumienie, że odkrycie tych przedmiotów zwykle następuje etapami. Najpierw znajdujecie dziwny pamiętnik i myślicie jakaś głupia paranoja. Potem odkrywacie kamery i racjonalizujecie, to musi być niepewność. Dopiero gdy pełny wzór się ujawnia, zdajecie sobie sprawę, że żyliście w maszynie do niszczenia ludzi. Freud zaobserwował, że ofiary, które odkrywają wszystkie siedem przedmiotów, często doświadczają tego, co nazywał traumatycznym przebudzeniem, momentem brutalnej jasności o rzeczywistym zasięgu doznanej manipulacji. To jak obudzenie się i odkrycie, że ostatnie lata waszego życia były eksperymentem naukowym prowadzonym przez psychopatę.
Ale oto wyzwalający zwrot. Gdy widzicie pełny system, jego władza nad wami natychmiast się załamuje. Narcyzi zależą od tego, że ich ofiary nie rozumieją pełnego zakresu manipulacji. Gdy mapujecie całą architekturę destrukcji, stajecie się odporni na poszczególne komponenty. Przestajecie personalizować nadużycia, bo rozumiecie, że są systematyczne. Przestajecie próbować naprawić związek, bo rozpoznajecie, że to laboratorium, a nie miłosne przymierze. Przestajecie siebie kwestionować, bo widzicie kamery, leki, rejestry, konkretne dowody, że wasza percepcja zawsze była poprawna. I oto wasza najpotężniejsza broń przeciwko nim. Wiedza to kryptonit dla narcyzów. Mogą działać tylko w cieniu, licząc na wasze zamieszanie i samobójstwo. Po wszystkim, co ujawniliśmy dzisiaj, możecie czuć się prześladowani, przestraszeni, może nawet kwestionować własne zdrowie psychiczne. Czy przesadzam? Czy to naprawdę tak poważne? I ta wątpliwość, moja droga osoba, to dokładnie dowód, że mieliście do czynienia z wysokiej klasy emocjonalnym drapieżnikiem. Normalni ludzie w zdrowych związkach nie muszą szukać złowieszczych przedmiotów ukrytych w domu. Normalni ludzie nie prowadzą archiwów emocjonalnego szantażu o swoich bliskich. Normalni ludzie nie przekształcają swoich domów w laboratoria eksperymentowania psychologicznego. Jeśli rozpoznaliście nawet jeden z tych przedmiotów, nie jesteście paranoidalni. W końcu się budzicie. Sigmund Freud poświęcił dziesięciolecia badań dowodzeniu wyzwalającej prawdy. Złośliwi narcyzi to fundamentalnie tchórze. Cała ta skomplikowana infrastruktura kontroli istnieje, bo wiedzą głęboko w środku, że są pusi, słabi, desperacko zależni od wysysania energii od innych ludzi, żeby istnieć. To emocjonalne wampiry, które mogą żyć tylko pasożytniczo na prawdziwych życiach. I oto sekret, którego najbardziej się boją, że odkryjecie: władza zawsze była wasza. Każdy złowieszczy przedmiot, który ukrywają, to wyznanie słabości, przyznanie, że potrzebują zewnętrznych sztuczek, żeby was kontrolować, bo nigdy nie mogliby tego zrobić przez własne zasługi. Wasze wyzwolenie nie zależy od konfrontacji z nimi, zmiany ich czy udowodnienia, że macie rację. Wasze wyzwolenie następuje w dokładnym momencie, gdy w pełni rozumiecie ich grę i po prostu decydujecie przestać grać. Jak magia, cała władza, którą wydawali się mieć nad wami, natychmiast się dezintegruje. Jeśli dotarliście tutaj, jeśli obejrzeliście cały ten film, to dlatego, że część was już przygotowuje się do bycia wolną.
Zaufajcie tej intuicji. Nigdy was nie oszukała. Byliście tylko wytrenowani, żeby ją ignorować. Jeśli ta treść otworzyła wam oczy na rzeczywistość, którą podejrzewaliście, ale baliście się zaakceptować, zapisujcie się na kanał. Tutaj znajdziecie praktyczne narzędzia do waszego pełnego odzyskania. Zostawcie lajka, jeśli te informacje były dla was wartościowe i udostępnijcie komuś, kto, jak wiecie, pilnie potrzebuje usłyszeć tę prawdę. Pamiętajcie, nie jesteście szaleni, nie przesadzacie i zdecydowanie nie jesteście sami. Wasza wolność zaczyna się dzisiaj.